Dzisiaj będziemy e, przejeżdżać cały Bornholm w koło, gdzieś około ponad stu e, kilometrów. A tutaj cała ekipa. Mateusz, Wojtek
Siema. Tak, bo zapomniałem zabrać, nie? Tak.
i Piotrek. A co to, Piotrek, robisz?
Zabieram mu bluzę, bo chciał, żebym mu wziął, bo widzi, że nie ma gravelowca, to gorzej nie mają gdzie co wsadzić.
Bo mam kolegów, którzy mają lepsze warunki.
No, co ty tam masz, Piotrek?
Dociążenie.
Jezus Maria, Piotrek.
Żebym nie był, żebym nie był najszczęśliwszy.
Coś jeszcze ma więcej kilogramów? No, tak jak widzicie, dzisiaj mamy y, trochę mniej bagażu, oprócz Piotrka. <laughs> Także zaczynamy. Y, jaki jest plan? Plan jest jechać przed siebie. Drugi plan, jaki jest? Jechać, jechać w koło. Trzeci plan jaki jest? Jechać tak, żeby wiatr, wiatr wiał w plecy. Tylko że... <laughs> Tak jak widzicie, bluzy poubierane, ja mam termo pod spodem. E, Piotrek, co ty masz? Piotrek ma sweter, e, ale... <laughs> Także e, za chwilę re relacja z jazdy. I zapomniałem. <sighs> No jakby to inaczej, Mateusz musi być chory. Mam anginę. Antybiotyk zabrany, bo my już wyjechaliśmy i kurczę, musiałem się wrócić. Oh, przygody. No, także już jadę do chłopaków, bo czekają. Antybiotyk szybko wciągłem i lecimy. Dobrze, że się wróciłem, bo drzwi zostawiliśmy otwarte. Widzicie, tutaj też ludzie biegają. Mają fajnie, bo mają dosyć ciekawy teren i widocznie. A kto wychodził ostatni? Bo były drzwi otwarte. Pani by nas zamordowała. Nie, teraz to ja byłem ostatni i zamknąłem te drzwi, ale wtedy nie.
No to możliwe, że nie zamknąłem.
Oj ty. No tu jest pięknie. Patrz, jakie widoki. Coś pięknego. Mało nagrywam to już. Ale pięknie, naprawdę. No i Mateusz, jego dupa. <laughs>
Dawaj, jedziemy.
Który?
Tamten.
Najmniejszy.
Dzień dobry. Jedziemy dalej.
Największy kamień. O, drugi największy kamień. O. Nie, już wyciągnąłem. <laughs> Ty masz łatwo.
Ej, Piotrek! Wojtek!
O, drabinka rzeczywiście. Ładnie.
Żart, żart.
O, o nie, no tam byśmy nie dali rady, panie. Tu już jest ciekawie. O, jebałem w kamień.
Jest, jest.
Wjechałem. Ktoś mówi, że będziemy jeździć po asfalcie. Czujesz asfalt? To jedź po Boże. Jezus, asfalcik. Jak ja dawno cię nie miałem pod nóżkami.
Uwaga na zamki z piasku. No taka plaża jest ładna. Bardzo ładna. Nie, <laughs> ale to jest dzik.
Trzymaj.
Żebym nie przepłacił.
Ale cieplutkie jeszcze.
<laughs> Hej, żebym nie przepłacił.
Trzymaj.
O, jeszcze ciepłe.
No.
Dziękuję.
Jedziemy, jedziemy, proszę Państwa. Mamy aktualnie dwadzieścia cztery kilometry tylko, bo oczywiście puszczamy się przez jakieś chęchy. No ale jak, jak to nie my, nie? Musimy wszędzie wjechać. O, się nawet troszkę spociłem. No i jaki jest plan? Jechać do przodu. To jest nasz plan. A jemu co? Hej, gościu.
Prawo, za mostkiem.
Ale mostek, wow. I kolejny mostek.
Mała przerwa na coś słodkiego, nie tylko. Broń Boże, alkohol.
To jest zło.
Tak.
Zło? Zguba narodu.
Zguba narodu.
A co to jest alkohol?
Właśnie. I Piotrek, jeszcze twój, twój komentarz.
Co?
No, no, najebane.
No to pytaj.
<laughs> Najebane.
Najebany, najebany żonkami.
Cukrzyca uderzyła mu do głowy. No i co? No i to są nasze rowerki. Mamy już przejechane trzydzieści sześć kilometrów, więc idzie jak krew z nosa.
Jest power!
O, widać kominiarz. E, ten. <laughs> No tutaj jak maszyna się sprawdza.
No po piasku ciężej, ale idzie.
Idzie jak zły. No. A u mnie coś kierownica bije i coś tam, no ale dojedziemy. Piotrek, a ty co powiesz?
Nagramy Janosika?
No.
Mam <laughs> dla ciebie hak.
O.
Radzę się nie zbliżać, bo jestem uzbrojony.
Ej, powie się, to cię pohuśta.
No.
Jestem uzbrojony niebezpiecznie.
Dobrze, my jedziemy dalej. Wieje. Ciągle pod wiatr.
A nie poddajemy się!
Dokładnie. Tak, pierdziłem, naprawdę. No. Kurde, Dolby Surround z tyłu, stereo. Gwizdanie. Patrzcie. Co to leży? Ptaszek.
Bo już był, nie?
Sarenka, ptaszek, co dalej? Trochę wieje, nie?
Troszkę.
A, troszkę. Troszkę bardzo. Ekipa czerwonego jeepu. Uuu! Uuu! Ale ładnie. No i mamy to.
Ale zdążyłbym. Co?
Nie było tak łatwo.
No, no jechaliśmy taką ścieżką przez las. Chwilę. Wiesz, jakie tam były wertepy? No fajnie.
My się zatrzymaliśmy, tam też była przez las ścieżka i właśnie wzdłuż tego klifu, nie?
I mamy to.
Mateusz, będziesz musiał zagadać. Żeby nam pokazali.
No, ładny wóz. Wóz strażacki. Piotrek normalnie ma podnietę. <laughs>
Żałuję, że nie wziąłem na szybko, bym się wymienił.
Them and, and, and just sit and, and make sure there is no fire afterwards.
Okej, and, and...
So so the
Okej.
Ale poszedł.
O, jest maszyna!
Och, panowie rozwaleni.
To jest to, na co zasługujemy dzisiaj.
Piwko. Tak. Pijemy, pijemy. Ale bezalkoholowo. Czy alkoholowo? Jak to jest, panowie? Alkohol. O Jezus Maria.
Co to alkohol?
Tylko alkohol płynie w twojej krwi. Nie no, ale...
Alkoholu nie lubię, a pijakami się brzydzę.
A to jest, a to jest też... <laughs> A ile to ma?
cztery sześć.
cztery sześć. Ale małe, nie? Takie...
A faktycznie cztery sześć, no i trzy trzy. Ej, w ogóle to jakieś takie wszystko małe.
No tutaj mają zazwyczaj trzy trzy.
No. Ten.
Te Carlsberg, co kupiliśmy wczoraj, też są trzy trzy. Puszka.
Patrz, okulary mi spadły.
Pijesz z tego? No ja z butelki.
No i co? Mamy przejechane pięćdziesiąt trzy kilometry.
Ja jako polski, nie?
Teraz zamówiliśmy po kebabie i będziemy się później kierować gdzie? Tam, gdzie wczoraj jakby przypłynęliśmy.
Na północ teraz.
Do, do Roni teraz jedziemy.
Teraz na północ. Jesteśmy w Romie.
Już jesteśmy w Roni. A widzicie, to jesteśmy już w Roni. <laughs> No.
Coś panowie? Chcecie dodać? Nic ująć?
Fajne porcje, ale nie dla nas.
Dla nas będzie ubogo. ubogo. <laughs>
Nie.
Jak tam?
Zarąbiście.
Tak?
Myślałem, że będę kondycyjnie kulał, ale daję radę. <laughs> I to jest najważniejsze.
Już.
Ej, pamiętaj, że debiutanci zawsze dobrze zaczynają, nie?
Bo my nie jesteśmy wcale dobrzy.
Ej, ej. <laughs> Też mają siłę. Nie.
Tylko jest taki problem, że tu pociągiem do domu nie wrócisz, nie?
Są wypadki przy pracy.
No nie, nie.
<laughs> Nie, Mateusz?
Ale trochę...
I na stopa też mnie raczej nikt nie zabierze.
Wodny popłynie.
Nie dał umyć ręce.
Ja też umyłem i, i...
Ja czekam, no.
Dobra. I znowu e, trochę magii.
Zastanawiam się, czy zielony
Teraz zobaczcie.
Tuborg.
E, nie ma.
Turborg.
I mamy jedzenie, proszę bardzo.
Powiedz, że Mateusz, powiedz, że Mateusz się na jedzeniu zna.
Szama! Szama!
Mateusz nam polecił kebaba w jakiejś tam innej wersji. Będziemy testować.
Tak. To zjemy i powiemy, nie? Jak to się mówi. Smacznego. Jak smakuje?
Mega, mega. Naprawdę robi robota.
Dobra.
Piotrek? Mhm.
Oni na grillu podsmażali, podsmażali mięso.
Bardzo dobre, naprawdę.
Nie.
Dobra, piwko, piwko i jedziemy.
O, zimny. Mamy właśnie przerwę. Tutaj chłopaki pałaszują lody.
Schłodzimy się, schłodzimy.
No, cukrzyca, cukrzyca. Co, Piotrek, wziąłeś?
No.
Co ty mówiłeś, że co wziąłeś?
Rabarbar. Miał ochotę.
Hmm?
You mean?
I też ten?
Ja.
A. Czy ten rower jest właściwie zaparkowany na stojaku na rower? B. Czy to jest Pa Państwo nie mają gdzie rowerów wsadzić, nie? Muszą opierać do ściany. Chamy.
Ja nie powiem, kto dał im najwięcej.
No wy też cztery.
Dwa.
Cztery.
Może.
Jest na równi. No. Także zaraz lecimy. O, takie mają rowerki. Taczki, taczko rowery. Dobra. Idziemy. Max! <laughs> Ja wiem. A jedziemy wodą!
No.
A, no to jedziemy! Nie ta plaża. O. No to także, także ten, jakby było łatwo. O, o jest. O. Nie, o jeden i drugi na dość. Puszka ci wypadła!
Kurwa, zostaje!
Pięknie.
Jest ogień, nie? I są nasze chłopaki. Ui! Jedziemy. O kurwa. Czuć wiaterek. No ja cię kręcę. Ej, dobrze. Mimo tego zakazu i takich znaków jedziemy tą drogą i powiedzieliśmy sobie, że powiemy najwyżej, że jesteśmy niepełnosprawni. <laughs> O!
Okej. Ciasno, ciasno, lubię. O, jest ogień. O, jakie fajne. Uuu. O. O kurde. To możemy powiedzieć, że jedziemy faktycznie brzegiem. Kamyszek, taki duży. No jest petarda. Patrz, skate park. O. Co tu mamy?
Kopalnie. Węgla.
Czego piachu?
Węgla.
Węgla.
Mhm.
O, ciekawe.
Czuję, że ładujemy się do wagoników.
Jest? Ja.
Ej, Piotrek! Zostawiłeś majtki! Majtki!
Nie moje.
<laughs> Nie? Na pewno?
Nie, to jest X L to twoje.
<laughs> O, fajnie, naprawdę. Pięknie tu jest. Ach. Ach, brak słów. Jedziemy dalej.